Ile zapłaci Janek za wypożyczenie gier? Wypożycza jedną grę rodzinną i dwie gry logiczne na 7 dni. Na podstawie tabeli możemy odczytać, że łącznie za pierwsze 3 dni gry rodzinnej zapłaci 4 zł, czyli na pewno to będzie koszt, który musi ponieść na samym początku, plus dodatkowo za każdy kolejny dzień, skoro wypożyczy na 7 dni, to każdy kolejny dzień to będą jeszcze 4 dni, czyli w tej sytuacji za 4 dni razy 1 zł. No i teraz jeśli dodamy 4 zł plus 4 razy 1, to otrzymamy, że za wypożyczenie jednej gry rodzinnej na 7 dni zapłaci 8 zł. Przejdźmy teraz do obliczenia, ile zapłaci za dwie gry logiczne. No w tej sytuacji mamy łącznie za pierwsze 3 dni. Zauważmy, że będziemy dwie gry, więc zapiszmy sobie dwa razy, otwórzmy nawias. No i teraz za łącznie za pierwsze 3 dni 6 zł, natomiast za każdy kolejny zapłaci 2 zł. Czyli do 6 zł plus tutaj wartość 4 razy dni, czyli 4 te dni będzie, 4 razy 2 zł i to musimy wszystko ze sobą dodać. No i teraz zgodnie z kolejnością wykonywania działań wykonujemy, czy najpierw działanie w nawiasie. 6 zł dodać 4 razy 2 to jest 6, dodać 8, czyli 14, a 2 razy 14 zł to otrzymamy 28 zł. No i teraz chcemy łączną kwotę, jaką zapłacił za wypożyczenie wszystkich tych gier, czyli dodajemy za wypożyczenie jednej gry rodzinnej zapłacił 8 zł, natomiast za wypożyczenie dwóch gier logicznych zapłacił 28 zł. Jeśli dodamy te wartości, to otrzymamy, że łącznie za te wszystkie gry zapłacił 36 zł i to będzie nasza odpowiedź do tego zadania, czyli odpowiedź prawidłowa, odpowiedź C.